Dzisiaj otworzyliśmy wystawę wyrobów medycznych w Senacie. Rok profilaktyki. Diagnostyka, leczenie i rehabilitację. To są trzy elementy, które naszym zdaniem wpisują się w definicję profilaktyki. Diagnostyka, czyli badania przesiewowe przez wykorzystanie urządzeń do diagnostyki laboratoryjnej, przez urządzenia do testy do samokontroli, czy urządzenia diagnostyczne stosowane w miejscu wykonywania świadczeń przez lekarzy. To są też badania diagnostyczne, takie jak kolonoskopia, czy badania związane z wykrywaniem nowotworów kobiecych. Gdybyśmy wszyscy badali się wtedy, co należy, zgonów byłoby o wiele mniej. Leczenie. Mamy dostępne bardzo nowoczesne rozwiązania i profilaktyka wyraża się również przez leczenie. Jeżeli lekarze będą stosowali i korzystali z nowych technologii, będą mogli dużo szybciej wyleczyć pacjenta, będą mogli zapobiegać powikłaniom. I ostatni element to rehabilitacja. Profilaktyka przez rehabilitację, może nieoczywista, a jak istotna. Peruki, protezy piersi, czyli zapobieganie wykluczeniu, zapobieganiu chorobom na podłożu psychicznym i wspieranie pacjentom w dojściu do zdrowia, a nie popadaniu w kolejne choroby.